Dzień dobry, pisarze! Witam Was w pierwszym odcinku pisarskim w 2021 roku. Jest sesja, co widać tutaj, tam moje notatki leżą, więc nie przejmujcie się nimi, ale po prostu widzę je w kadrze, więc to tak jakby, wiecie, czuję ten oddech za sobą. <laughs> Tak czy tak, przechodzimy do głównego tematu. Dzisiaj porozmawiamy o procesie pisarskim, ale nie o samym pisaniu, tylko już o poprawkach, czyli tak naprawdę co zrobić, kiedy już mamy gotowy projekt, kiedy napiszemy książkę. Co wtedy? W tytule zamieściłam słowo draft, więc zacznijmy może od tego. Ja jestem wielodraftowcem, a to znaczy, że gdy piszę książkę, to piszę jakby ten pierwszy surowy draft, który jest tylko mój. Ja nikomu go nie pokazuję, ja wiem, że on jest pełen błędów, ale tak naprawdę nie wracam do tego, co było, nie poprawiam tych błędów, tylko piszę dalej, lecę po prostu z planem, aż nie skończę książki. Ale, jeśli coś mi nie będzie pasowało, jeśli na przykład męczę się bardzo przy pisaniu jakiegoś rozdziału, coś mi nie gra, coś zmieniłam, ale wiem, że może to nie będzie dobry pomysł, bo w planie jest co innego. I ogólnie wszystkie takie rzeczy, które, nie wiem, chcę usunąć, które chcę poprawić, zapisuję sobie w notesie. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że to jest taki pierwszy punkt mojej pracy podczas jeszcze pisania książki, więc na samym początku zapisuję wszystkie swoje uwagi, nie zmieniając tekstu. Jest to ważne, ponieważ kolejny punkt pozwala nam właśnie na tak naprawdę rozmyślanie na temat tego, co tam zapisaliśmy w notesie. Tym drugim punktem jest bardzo ważna przerwa w pisaniu. Tak, przerwa. Kończę pierwszy draft i odstawiam go. No, byłoby wspaniale, gdyby poleżał miesiąc, czy nawet 2, czy 3 miesiące, żeby po prostu się jak najbardziej od niego zdystansować, żeby podejść do po prostu poprawek z taką czystą głową, z przede wszystkim krytycznym spojrzeniem, a nie, że wiecie, o, moje dzidzi, ono jest idealne. Nie. Takiego podejścia nie chcemy. Tak naprawdę wychodzę z założenia, że książka ma leżeć tyle, ile po prostu czasu zabierze nam zapomnienie tego, co napisaliśmy. <laughs> Czyli po prostu podchodząc do książki, mamy jej nie pamiętać. Mamy nie pamiętać wydarzeń. Najlepiej tak naprawdę, żeby w tej przerwie zająć się innym projektem. Możliwe planowaniem, researchem. To jest chyba najlepsza opcja, bo wtedy nasz umysł już kieruje się w inną stronę, a tę stronę zostawiamy z takim znakiem zapytania, wiemy, że do niej wrócimy, ale przestajemy się nią interesować i tak ją spychamy na drugi plan i zajmujemy się tym, co jest na pierwszym planie, czyli tym nowym projektem i się dystansujemy do tego starego. Trzeci punkt natomiast już odbywa się właśnie po tej przerwie i tutaj zajmuję się drugim draftem. Drugi draft ja poprawiam na komputerze, wykorzystuję do tego opcję właśnie takiego edytowania. Najczęściej robię kopię, więc mam pierwszy draft zapisany, drugi draft jest po prostu już nowym plikiem, bo nie chcę stracić tego, ale zazwyczaj jak właśnie pracuję na recenzji, to tak czy tak tego nie tracę bo po prostu sobie na razie zakreślam zmiany, które chcę wprowadzić i później zazwyczaj przechodzę przez nie jeszcze raz i sprawdzam, czy to na pewno ma sens, czy też nie. Na razie są to takie zazwyczaj poprawki bardziej fabularne. Ale przed tymi poprawkami oczywiście zapomniałam wspomnieć, wracam do notesu. Wracam do notesu, czytam te wszystkie punkty po tym, jak już zdystansowałam się od książki, zdystansowałam się od tych punktów, gdzie często, i to widziałam na przykład w Szkocji, przemawiał do mnie jakiś mój wewnętrzny krytyk, w moim przypadku Lord Farquaad. No on jest bardzo wredny i mam kilka rozdziałów typu: kobieto, co ty tu napisałaś? W ogóle pewnie będziesz musiała usunąć połowę. I jak wróciłam przy drugim drafcie do tych fragmentów, to jednak stwierdziłam, że one muszą tu być, że one są kluczowe, więc nie mogę ich usunąć. I gdybym pisała i je usunęła, no to naprawdę usunęłabym kawał dobrej roboty. Przynajmniej tak mi się wydaje. I tak jak wspomniałam teraz, poprawki, poprawki fabularne, czytam i zazwyczaj skupiam się właśnie na lukach fabularnych, na tym, jak bohaterowie się zachowują, czy mają ubrania, o których piszę, no wiecie, takie głupotki. Bardziej tutaj zajmuję się redakcją, nazwijmy to tak bardziej profesjonalnie. Oczywiście, jeżeli znajduję jakieś błędy, to je od razu poprawiam, no bo czemu mam to zostawiać i później, nie wiem, mieć problem to odszukać. Więc jak już coś znajduję, to poprawiam. Przy Szkocji nie miałam tego punktu, a zapisałam go sobie specjalnie dlatego, że przy niektórych projektach, na przykład mój pierwszy draft jest pełen luk. Czyli na przykład zapisuję sobie w nawiasie, że tutaj dopisz taką i taką scenę, tutaj, nie wiem, dodaj opis czy coś w tym stylu. W Szkocji akurat miałam tak, że miałam bardzo dobrze zaplanowaną Szkocję i nie musiałam zostawiać luk, bo miałam pomysł na tę scenę i leciałam od razu do przodu, a jak nie, to zostawiałam, ale zazwyczaj starałam się wrócić. Natomiast w tego nie mogę Ci powiedzieć, miałam kilka takich scen przed skończeniem pierwszego draftu, że zostawiłam po prostu luki i w czasie drugiego draftu ja dopisywałam te sceny. W Nieznanej też tak miałam, więc jedynie Szkocja teraz jakoś tak się wychyla z tej normy, więc coś się zmieniło, może mój sposób planowania się sprawdził u mnie. Jeżeli nie wysyłam książek na konkursy i nie śpieszy mnie czas, <laughs> albo w ogóle po prostu jeżeli mam czas, to jakby ten punkt jest bardzo, bardzo ważny i ja wiem, że ja powinnam go spełnić, ale no wielokrotnie w tych moich ostatnich książkach nie było na to czasu, po prostu, bo konkurs śpieszył, bo musiałam wysłać i tak dalej, i tak dalej. Więc beta reader przede wszystkim. Czwarty punkt to beta reader, czyli osoba, która przeczyta Twój tekst, która go przeczyta krytycznie. To jest ważne, krytycznie. Wydaje mi się, że to musi być osoba, którą znasz. Znasz ją w ten sposób, że jej ufasz. I jest to związane z tym, że po prostu nie zrobi niczego złego z Twoim tekstem, nie roześle go gdzie indziej. Po prostu musi być ta więź zaufania. Musisz ufać osobie, której dajesz tekst do czytania, pełen tekst. Jakby zachęcam, żeby to była osoba, z którą utrzymujesz <laughs> jakikolwiek kontakt, a nie jakiś randomowy człowiek z internetu. Ta osoba jest blisko Ciebie, Ale jest w stanie spojrzeć krytycznie na tekst, a nie właśnie w ramach sympatii, no to była dobra książka i tyle. Nie, to ma być naprawdę bardzo dobre betowanie, mają być komentarze w Wordzie, najlepiej to sobie jakoś usystematyzować, typu za miesiąc się spotykamy, rozmawiamy na temat tego tekstu, przygotuj uwagi, jakie masz, co Ci się podoba, co nie. Jeżeli chcesz, to pisz po prostu, no nie wiem, codziennie jakie masz uwagi, albo pisz to i potem podsumujemy to dopiero pod koniec. Wszystko jest możliwe, to zależy od Was i od beta readera. U mnie zazwyczaj to były 3 osoby, tak maksymalnie 3 osoby. I to, co jest ważne, to to, że betowanie jest zazwyczaj <laughs> transakcją wiązaną. A zatem, jeżeli ja komuś daję tekst i ta osoba poświęca na to czas i czyta ten tekst krytycznie, to ja też chcę zrobić coś w zamian. Zazwyczaj czytam po prostu tekst drugiej osoby, ale oczywiście jakby, no to jest takie ludzkie i po co ja w ogóle o tym gadam? To jest ludzkie i logiczne. <laughs> I dlaczego ten czwarty punkt jest ważny? No przede wszystkim dlatego, że my inaczej zawsze patrzymy na swój tekst. Często nie zauważamy błędów, często wydaje nam się wszystko logiczne, ale wcale tak nie jest. Dlatego ważne jest spojrzenie osoby z zewnątrz, osoby, która nie jest emocjonalnie związana z tym tekstem. Dlatego wydaje mi się, że nie warto ignorować tego kroku i próbować dać komuś tekst do betowania, zobaczyć, z czym to się je. I wydaje mi się, że może to nam wyjść na dobre. Punkt piąty natomiast to trzeci i ostatni dla mnie draft. Po naniesieniu poprawek od bet, to też jest ważne, bo czasami nie podchodzimy również do tych poprawek krytycznie, więc dlatego ważne jest to, żeby na przykład 3 osoby poprawiały książkę, bo wyciąga się, tak mi się przynajmniej wydaje i ja to tak robiłam, wyciąga się takie clue, jeżeli ktoś zwraca, na przykład 3 osoby zwracają uwagę na coś, to wiemy, że tam jest na pewno błąd. Natomiast jeżeli jedna osoba i my jakoś no niezbyt jesteśmy przekonani co do tej uwagi, no to oczywiście można zapytać inne bety, czy im to przeszkadzało, czy też nie, czy to było dobre, czy nie. No i tak naprawdę wyciągnąć taką, jak to się mówi, średnią, jak w szkole. <laughs> Możemy wyciągnąć średnią z tych opinii i po naniesieniu tych opinii ja drukuję tekst. Trzeci draft jest chyba najgorszy, bo jest najdokładniejszy. Nie dość, że drukuję tekst, to jeszcze czytam go na głos, a to wiąże się z tym, że po prostu moje gardło siada po 2 czy 3 dniach poprawek. Skupiam się tutaj głównie na sprawach językowych, ale też nie ignoruję fabuły, wiadomo. Przy tym jeszcze skupiam się na rytmie i dlatego po części dobrze mi właśnie czytać to na głos, bo czuję ten rytm i czuję, kiedy coś mi zgrzyta. Czemu to robię? Czemu drukuję? Czemu czytam na głos? Wydaje mi się, że dzięki temu o wiele bardziej skupiamy się na tekście. Ja już przetestowałam to na sobie i wiem, że po prostu na papierze widzę o wiele lepiej błędy niż na przykład na komputerze. Po prostu nagle, wiecie, pojawiają się jak grzyby po deszczu. Nagle tutaj literówka, tam jakiś, nie wiem, brakuje mi ogonka i sobie myślę, Boże Święty, jak Ty tego nie zauważyłaś po drugim drafcie? Bety to też przeoczyły na przykład. Znaczy bety mi zazwyczaj poprawiają, jak coś znajdują, ale na przykład są takie kwestie, kiedy Coś również przeoczę i to normalne jest. I dopiero właśnie przy trzecim drafcie znajduje się takie byki. Zdarza się i to nie jest dziwne, więc musimy być po prostu uważni. No ja traktuję ten trzeci draft jako taką korektę już praktycznie ostateczną. I dlatego szósty punkt to wysłanie do wydawnictw. A właściwie przed tym wysłaniem powinnam przygotować wiele dokumentów i maila i ładnie złożyć tekst. Zazwyczaj to robię już od samego początku, więc nie mam z tym problemu, ale jeżeli są jakieś dodatkowe, powiedzmy, wymogi, to dostosowuję ten tekst do tych wymogów i tyle. Jeżeli natomiast chcecie posłuchać więcej o samym procesie przesyłania propozycji do wydawnictw, no to tutaj zapraszam Was na ten film. Tam powiedziałam praktycznie wszystko, co trzeba chyba wiedzieć. Tak wygląda mój proces poprawiania książki, który zaczyna się, podsumujmy, od poprawek w trakcie pisania pierwszego draftu, później następuje przerwa, później mamy drugi draft, następnie bety, trzeci draft i wysyłka. Nie wiem, czy to jest sposób na sukces, nie mam zielonego pojęcia, naprawdę, to jest po prostu mój sposób, więc jeżeli szukacie takiego sposobu dla siebie, to możecie przetestować mój. Czemu nie? <laughs> Jeżeli i Wam się sprawdzi, no to tylko pozostaje się cieszyć. Dajcie znać, jaki Wy macie proces pracy z tekstem już gotowym i to koniec. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!